Was, jestem Racer747, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Minecraft. Trochę się zmieniło od poprzedniego odcinka. Tak, tu zacząłem robić farmę. Mam żelaza trochę, tylko 5, więcej chyba, że mam w skrzynce. Sprawdzę. A, nie w skrzynce, tylko w piecku. Właśnie, skrzynki nie zrobiłem. Chest inaczej. Jakby... Tak wiem. Tak o. Na razie żelazo. Nie, to się przyda. Dobra, idziemy. Tak, tam mam kilka waypointów zapisanych. Tak, mam mod nowy, który się nazywa The Single Player Commands. Nie będę go używał. Jeszcze mam jeden, którego <laughs> nazwę zapomniałem, ale on dodaje do gry krokodyle, jaszczurki i żółwie. Ale chyba źle coś zrobiłem, bo nic, żadnych nie widzę. Chyba że one są na, jak włączy się potwory. Na razie gram na wyłączonych, żeby nie było. Jajko. Dwa jajka. <clears throat> Przepraszam. Ty. Tu jest dość duży cave, jak patrzyłem. Więc początkowo tam on nisko schodzi dość. Więc są szanse, że tam będą diamenty. Tak. Tutaj zrobiłem jeszcze kilka waypointów. I tu jest tak moja mała farma. Jak tutaj akurat siedziałem. Tutaj mam owieczkę. Czy któreś zboże, to ją zabiorę do mojego domka. Tu jest jeszcze jedno na takim przejściu. Tam jest.
Co by tu w tym odcinku zrobić? Tam byłem, nic tam nie ma. Pomyślę. Czyżby tam pójść? Drewno mam przy sobie. Pochodni troszkę mam. Możemy pójść. Tylko zrobimy sobie zejście. Woda. Nie chcę mi się budować. A, nie mam moda Ninja Run. Niestety. Bolało. Nóżki sobie połamałem. Dobra, idziemy. Oj, stromo. Się zastanawiam. No. Dźwięki z gry. Ale nie, to będzie w następnym odcinku. Gdyż wymyśliłem, co zrobimy w tym. Żelazo. Jeszcze musiałem wpaść oczywiście. Jakieś dziwne wejście zrobiłem. A, tyle dirtu. Czemu go nie wykorzystać? Nasze pierwsze żelazo. Znaczy żelazo na wizji, że tak powiem. Tu się przejdę po tym skrajnym. Całą tą jaskinię zwiedzimy w następnym odcinku. Chyba że będziemy coś innego robić. Ach, idziemy, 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 idziemy. W tym odcinku dokończymy farmę. Więc wrócimy do domku, prześpimy się.
Idzie. Tam. Hej ho, hej ho. Do łóżka by się szło. Tak, tu było żelazo, jak pokazywałem, że o, tu jest nasz pierwszy kanion, to później zeszło mi się okazało, że tutaj było żelazo gdzieś. O, akurat możemy pozbierać ziarenka. Skok. Oj. Ten ninja by się przydał. Świnka. Tutaj trochę poświetlałem tę górę. Oj, ciemno tutaj. A. Tutaj jest mały przyjaciel. Pan Kura. On na razie tam sobie siedzi. Póki mi zboże nie urośnie, posiedzi sobie. To idziemy spać. Najpierw tutaj troszkę. Oj, musiałem rozwalić. Tylko jeszcze jedno zbiorę. Szybko. Tylko coś sprawdzę. Można to zbierać. Nocz to poprawił, wcześniej się nie dało. Świetnie. I w ogóle szczypiec mnie teraz sobie to wiaderkiem poniszczę. Lilia. Po co mi lilia? Sami zobaczcie. I idziemy.
Różowy waypoint. 6 lili. A, zawsze coś. Wykorzystam. Gdzieś to widziałem na YouTubie. Żeby nie skakać po sadzonkach. I tu. I chyba mam nawet jedno jeszcze. O. I jest git. Mam pomysł, jakby tutaj jeszcze to zrobić. W następnym odcinku to już będzie uzupełnione z desek albo z drewna, żeby nie było takie brzydkie. Troszkę się tnie. Jeszcze. O, nie tutaj. I dobrze. To. 2, 3. Na liliach się nie da. Ujdź. Ups, nie mam już żadnego węgla. Aj, to coś innego. Wiem. To coś, co mam na myśli, powstanie tutaj. Jak mi się... Cały dirt poszedł. Coś tak mało mam tych surowców. No. O, od razu kamień.
Mały. Aj, coś chciałem powiedzieć, ale nie wiem co. Wieżyczkę. Tak. To będzie z drew. To tutaj. Dobra, to teraz będzie małe cięcie, zbiorę kobla i zobaczymy się za chwilę. Cześć. Witam Was po krótkiej przerwie. Więc tak, wieża skończona. I tak ścieżka mała. Naprawdę kobla poszła masa. 5 staków ponad. Teraz postawmy drzwi i wchodzimy. Drabinek też troszkę poszło, pochodni. Widoki też są ładne. Tutaj można wskoczyć, ale to nie jest konieczne, bo można spaść. Jeszcze jest zrobiona jedna rzecz, którą tak przypadkowo zrobiłem, jak zacząłem kobla kopać. I to jest takie wejście małe. Tutaj jest dom, tutaj jest tak. A, pokażę wam. Teraz czy się uda? Jest troszkę. Coś mi nie wychodzi. Tak, idziemy. Tu będą schodki. I mam 3 zboża. Idziemy. Tutaj są schodki. Wejście. I taki tunelik 4 na 4. Już nie mam w ogóle żelaza, bo tak zrobiłem siekierkę, łopatę i kilof, który już cały poszedł na to i to. Kobla też nie mam.
Więc to na tyle w tym odcinku. W tym odcinku zrobiliśmy tak trochę farmy, wieże, schody, małą kopalnię. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!